Cześć, witam w dzisiejszej aktualizacji. A dzisiaj jest bardzo ciekawych rzeczy dużo, ponieważ nasze konie dostły takiej aktualizacji, że jakby chyba sprzęt będzie do nich pasował. Więc możemy sobie zobaczyć, tylko musiałam zobaczyć, jakiego chyba konia były Gotlandy, to były. I wezmę sobie, przejmę siodło tutaj i zobaczymy, jak to wygląda na tych koniach. Czy to wygląda dopasowane, czy jest. Czy może SSO nie zrobiło, nie dopasowało nam do koni. No to zobaczymy. Więc ubierzmy konia. I okej. Chyba zrobili to. Czubrak i siodło są ładnie dopasowane i ładnie siedzą na koniu, więc chyba zrobili to. I owijki też takie malutkie są. Mam nadzieję, że o to chodziło. SSO. No, ale skoro zobaczyliśmy, że SSO zrobiło to, więc możemy przejść do zadań. Do zadań. Wiesz, że przyszłam, ale dodała SSO też zadania. Jakieś zadania z panem Waterloo. Więc sobie też zobaczymy te zadania. I zobaczymy, czy są ciekawe. Bo już zaciekawiona jestem. Okej. I dobra. W sumie bez sensu tu wyszłam. Okej, już jestem. Więc idziemy do pana Waterloo. Okej. Butelka na brzegu. Stop, Weronika. Podobno świetnie sobie radzisz z tajemnicami. Pomożesz mi z tym przypadkiem? Okej. Baczność. Byłem na codziennym obchodzie wokół Fortu Pinta, kiedy nagle znalazłem na plaży butelkę. Musiała zostać wyrzucona na brzeg.
Oczywiście zdecydowałem się przeprowadzić dochodzenie. W butelce była notatka, niestety prawie w całości nieczytelna. Czy to nie wyjątkowo tajemnicze? Problem w tym, że mam już ręce pełne swojej codziennej roboty, więc zbadanie całej sprawy spadnie na twoje barki, Weronika. Aha. To już ciekawie się zapowiada. Okej. Na początek śledztwa sugeruję porozmawiać z mieszkańcami, zobaczyć, czy ktoś wie, co może oznaczać ta notatka. Odmaszerować. Okej, no to lecimy sprawdzić. O, jeszcze jedno, jeszcze zostało. Baczność. Jak zawsze mawiam, ludzie w okolicy wiedzą więcej niż niż chcą nam powiedzieć. Jestem pewien, że ktoś coś widział. Okej, to mam zadanie, żeby po prostu pójść do ludzi i zobaczyć, czy ktoś coś wie. Więc do kogo trzeba pojechać? O, do niej. Butelka? Nie, nic takiego nie rzuciło mi się w oczy. Okej, czyli pani Kotkowa nic nie widziała. Więc lecimy dalej. I kolejną osobą jest... O, pan ten. Kowal? Nie wiem. Wiadomość w butelce? Jasne, jasne. Może jeszcze prowadzi do jakiegoś zaginionego pirackiego skarbu. Haha, dobry żart. Aha. No. To już wiadomo, kto tutaj nie rozumie nic. I jest nudny. Nie wiem nic o notatce, ale ostatnio na plaży leżała jakaś skrzynia. Może ma związek z tym liścikiem. Okej, to jest ciekawe, interesujące, ale idziemy do pana Waterloo. Spytać się, czy mam iść. Okej. Okej. Aha, czyli ktoś faktycznie wiedział coś o naszej tajemniczej sprawie. Tak myślałem. Okej. Ahem. Achu, achu. Czyli ktoś widział na plaży skrzynię, ale nie zgłosił tego tam, gdzie należy. Ludzie są tacy nieodpowiedzialni. Tak czy inaczej, ta sprawa potrzebuje odpowiedniego detektywa, a nie mogę to być ja. Zwyczajnie nie mam czasu. Czyli będziemy to my. Od razu wiadomo. <laughs> Więc klikamy to i zobaczymy. Ale ostrożnie, podobno kraby są wyjątkowo aktywne o tej porze roku, więc nie strać czujności. Odmaszerować! Okej.
Więc idziemy na chyba plażę. I no zobaczymy. A dobra, już widzę, że idziemy na plażę. I no, i tam w tle tam coś tam będzie o, że tam kraby nas zjedzą. Ale dobra. I o, co to za skrzynia? Sobie zobaczmy. Udało ci się znaleźć skrzynię. O nie, skrzynia jest pusta. Co się stało? O nie, kraby nam ukradły. No czemu mogli kraść nam? Jakie ładne są. Okej, więc lecimy. Dobra, kolejny lecimy. Ale ciekawe jest, nie? Jestem krabami. I ciekawe, jaki będzie koniec. Ciekawe jestem bardzo. O, są dwa kraby. I jeden. I kolejny. I ostatni już nie zrobiony. I możemy już biec do skrzyni. Tutaj, o. Biegniemy, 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 lecimy. Cześć, już skończyłam. Okej. Udało ci się zdobyć wszystkie perły. Jeden z krabów na szybciej notatkę. Ja wyplączę język. Na notatce, którą otrzymał krab, jest coś napisane. Co jest napisane? R. Arr, nasze łupy są w ruchu, a przynajmniej część z nich. O, część z nich. Przewieźliśmy je łodzią na brzeg południowego kopyta. Są ukryte tam, gdzie fale płócają ląd. Tym razem nie zapomnij KPW. Znajdź sklep przed B. To to B. Coś z B. Okej. Więc musimy jechać do południowego kopyta, żeby zobaczyć, kto to ukrył. Okej. Tylko przygotowujemy, żeby do naszego nowego eventu, który będzie za tydzień. Interesujące.
Czemu nie zrobiłem takiej, tylko teraz przygotowuję. I w ogóle to jest podwózka. Ale to jest dla, znaczy, to jest dla mnie jest to. I po farma południowego kopyta i będziemy jechać. Ja chyba to przyspieszę, bo nie chcę za bardzo zanudzać. Więc okej, już dojechałam. Możemy zobaczyć kolejne nasze zadanko, które nas czeka. Czyli no. Znajdujesz podejrzaną kupkę piasku. Co za rozczarowanie, ale to dalej nie jest skarb. Ale w piasku zakopana jest mapa. Najwyższy czas przyjrzeć się mapie skarbów. Nagle słyszysz, że piasek za tobą zaczyna się ruszać. O nie, tylko nie to. To nie jest skarb. Jaki skarb? Nie czytałam do końca. Niestety. Jaka jest bramka? Wszystkie osobniki. Możemy już zobaczyć, co to jest za podpowiedź. Taki jakby. Więc podjeżdżamy i patrzymy, jakie to jest. Masz wszystkie kolory. To pora się przyjrzeć mapie. Okej. Ciekawe. Mapa jest dość prosta i mało pomocna, nie licząc wielkiego czerwonego znaku X narysowanego na plaży. Okej. I co muszę zrobić? Rozkopać. Okej. Teraz siadam z konia i kopię piasek i zobaczymy. Jestem mega ciekawa, co to jest. O co chodzi? I bum! Skrzynia się nagle pojawiła z listem. Aha, myślałam, że coś ciekawszego będzie. Okej. Udało ci się znaleźć skrzynię skarbów, ale jak można się było spodziewać, jest tam tylko notatka. O.
Ktoś napisał notatkę. R. Musieliśmy wypłynąć łupy. Znowu, ale czymś tak będzie bezpieczniej. Ale tylko czymś tak będzie bezpieczniej. Na plaży było za dużo ruchu. Zachodni przylądek to idealne miejsce. Cicho jak na statku widmie we mgle. Zakopię go na niedaleko skał. Zapomnij R. R. Zanim miej oczy szeroko otwarte, oni czają się wokół. Czuję to w kościach. B. Okej. O co tu chodzi? <laughs> I trzeba znowu gdzieś jechać. Okej. Okej. Dojechałam już do zachodniego przylądka i zobaczymy, czy będzie, czy nie wiem, no to czy. Witaj, Weronika, co cię tu sprowadza? Przemierzam cały Jorvik w poszukiwaniu zagubionego skarbu. No właściwie to głównie gonię kraby i kopię w piasku, ale jestem coraz bliżej, czuję to. Tak, no, to już powiedziałam. Może jest pan mi w stanie jakoś pomóc? Cóż, kiedy byłem młodszy, spędziłem sporo czasu na przeszukiwaniu starych artefaktów. Mogę sobie wyobrazić moje podekscytowanie, ale obawiam się, że muszę cię zawieść. Niczego nie widziałem. Okej, nie poddawaj się. Nie tylko ja uwielbiam się przechadzać po naszych pięknych plażach. Okej. Pomocy? Że ktoś z mieszkańców zachodniego przylądka na pewno będzie w stanie ci pomóc. Może popytasz? Okej. Porozmawiaj z mieszkańcami własnej okej. Wioski rybackiej musimy się popytać kogoś. Więc jedziemy. Aha. Nie! Co jest? O Boże, nie. Nie. Spadłam. Nie, koniec ranny. To będę musiała jechać tam z powrotem. Ale dobra tam. Jedziemy z powrotem i sobie o, zachodni Co ja mówię? Zachodni przylądek. Jedziemy do zachodniego przylądka i zobaczymy, czy znajdziemy tam ten skarb. Czy musimy go znaleźć. Więc jedziemy. I tu jeszcze do kogoś, kto może ci znać. Przepraszam, ale nie mam czasu szukać śmieci na plaży. Okej. Naprawdę zakopany skarb? Tutaj? A niech mnie. Jeśli to prawda, to musi być dobrze ukryty. Bo go nie znalazłem jakoś tak. Ja tak szybko przewijam, bo nie lubię marnować czasu. Ale jedziemy, jedziemy. Ale ktoś daleko jest. Okej, i tylko to. A, już wiem. Skarb, niech pomyślę. Tak jak dużo wspominasz. Może to coś tam. Musiałam to przekazać. No to dobra. Więc jedziemy do pana. Nie wiem, gdzie pójdziemy dalej. No, gdzieś gdzie jest skarb. Na pewno. Okej, więc... A nie mówiłem? Fascynujące. Coś błyszczącego niedaleko przybrzeżnego labiryntu? Wiesz, co robić? Weź łopatę i znajdź to miejsce. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć ten skarb.
Ny?
Ne?
Well, well,
Hmm.